Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na trzecią część Lump Haula. Będzie jeszcze czwarta, w razie czego, a dzisiaj w roli głównej trzecia część Lump Haula, gdzie będzie dużo rzeczy ciemnych, co pewnie jak na moje standardy jest dość dziwne, nieoczekiwane, zaskakujące, <laughs> można by powiedzieć, ale dużo rzeczy jest ciemnych, chociaż pojawią się też jasne ubrania, E, takie wiecie, które krzyczą, że chce mi się wiosny, chce mi się lata. E, I co? Może zacznę od tego, że bardzo serdecznie zapraszam Was do tego, żeby oczywiście zostawić tą symboliczną łapeczkę w górze, żeby subskrybować, jeśli jeszcze tego nie robicie. W ogóle dziękuję bardzo, ale ostatnio inaczej, dziękuję bardzo za to, że w ostatnim czasie pojawiło się dużo nowych subskrybentów. Nie wiem, skąd przyszliście, jeśli chcecie, napiszcie mi. Ale bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście. Naprawdę każda nowa osoba cieszy, tym bardziej, że wiecie, no przekłada się to i na te łapki, i na te komentarze, i na te wyświetlenia. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. I, i co? I myślę, że nie będę przedłużać, tylko zaproszę Was dalej do zapoznania się z moimi ostatnimi łupami. Zaczynamy z grubej rury, czyli z czymś jasnym i z czymś pięknym. Zobaczcie, tutaj mam taką kratę zielono-białą. Zachwycające, piękne spodnie. Mm, one są świetne, one tak mi się niesamowicie kojarzą z wiosną. Ja je widzę z moim takim fioletowym, liliowym swetrem, naprawdę. Niesamowicie mi się one podobają. Mają tak piękny, energetyczny kolor i w ogóle jeszcze ta krata, no to wszystko sprawia, że chce mi się iść na spacer, wziąć koszyk, termos, dziewczyny, hulajnogę i po prostu iść przed siebie. Cudowne są. To jest marka Sa- Sawida. Ja ją czasem spotykam w lumpach, powiem Wam szczerze, co mam na jej temat myśleć, nie wiem za bardzo. Ale tak, myślę, że składowo bardzo spoko, sześćdziesiąt siedem procent to jest bawełna, trzy procent elastan, reszta to jest poliester, no ale spodnie, no widać, że są takie delikatnie, wiecie, i uciągliwe. No i też ta domieszka poliestru z pewnością czyni to, że nie są one takie gnieciuchowe, ale naprawdę niesamowicie mnie zauroczyły. I wiecie, jak sprawdziłam rozmiar, to czy pasują, ta, mówię, że biorę je od razu i będę nosić jak dzika, bo to jest dla mnie po prostu wiosna w czystej postaci.
I jakoś w ogóle ta krata od razu skojarzyła mi się z jakimiś takimi obrusikami z reklamy. No wiecie, ten klimat. Piękne są. Eee, mam też bluzkę <laughs> tym razem dla kontrastu w kolorze czarnym. Uwaga. Ale ona jest świetna. Powiem Wam, że ona o tak może wyglądać niepozornie, ale bardzo podoba mi się to, jak ona na mnie leży. Bardzo podoba mi się tutaj ta taka wstawka w serduszka w ogóle. Mm, I naprawdę uważam, że bardzo fajnie leży. To jest taka bluzka, która no jednak robi pewien efekt. E, I, i co? Myślę, że będzie super się nosić i do spodni, i do spódnic. Widzę ją właśnie z czymś i dopasowanym, i z czymś lekko szerszym, ale naprawdę tutaj te, ta wstawka jest niesamowicie e, urocza. E, zaciekawiła mnie marka i powiem Wam, że tą markę nawet sobie googlowałam. To jest Hi by Henry Holland. Jak sprawdzałam, ubrania chodzą po kilka ładnych stówek na stronie internetowej, e, a ja tą bluzkę złapałam za przysłowiowe grosze. I cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Skład. Nie pamiętam, czy ja patrzyłam na skład, czy nie, bo ona po prostu z miejsca mnie zauroczyła. A tutaj metka coś nie chce ze mną współpracować. To jest sto procent wiskoza, zatem tutaj wiecie, no wszystko się zgadza, przepiękna jest. Myślę, że latem do jakichś kolorowych dołów również będzie super wyglądać. I od razu przechodząc dalej, co by nie tracić czasu, mam taką śliczną, kolorową, romantyczną, <laughs> dziewczęcą bluzkę z Zary. No jest kolor, są kwiaty, jest wiosna. Też jest piękna, raczej do rzeczy z wyższym stanem. Bardziej chyba też bym ją widziała z jakimiś prostymi szorcikami, ale będę kombinować. Ona mi się niesamowicie spodobała. Też to, że tutaj te kolory są takie lekko właśnie wygaszone, także naprawdę bardzo, bardzo mi się ona spodobała. Ma też ładny, taki nie za duży dekolt, tutaj te falbanki, tylko ona no niestety, tak jak patrzę na nią, widzę, że będzie wymagała delikatnego prasowania, co by wiecie, tutaj okiełznać tą falbankę, bo ona lubi jakoś tak tutaj brzydko odstawać, ale myślę, że dwie minutki przy żelazku i tutaj ten temat się ogarnie. Co mnie w ogóle zaskoczyło, bo ja już wiecie, przyzwyczaiłam, oswoiłam się ze swoim rozmiarem i raczej jak przeglądam rzeczy, to celuję bardziej w trzydzieści osiem, w czterdzieści, a tutaj wpadł mi rozmiar trzydzieści cztery, tak? X S to jest trzydzieści cztery. Zaskoczyło mnie to, ale to też jednak potwierdza regułę, że nie ma to jak zmierzyć i też to, że rozmiar rozmiarowi nierówny i nie wiem, wedle jakiej zasady te rozmiary są dopisywane. W każdym razie tutaj mam o coś takiego i bardzo mi się to podoba. I myślę, że to jednak jest w moim stylu.
Kolejna rzecz, niesamowicie mi się podoba, to jest taka moja perła dzisiejszego odcinka. To jest ta, taki bodziak, to są takie body. Piękne, tutaj ta góra jest gorsetowa. Siateczkowe rękawy. W ogóle zobaczcie, że ona wygląda po prostu jakby nigdy nie była noszona. Ta góra jest naprawdę taka sztywna, konkretna, lekko uciągliwa, ale też jakoś nie, nie bardzo. Marka to jest Abercrombie and Fitch. Emeczka. I jak ja to przymierzyłam, mówię, kurczę, jaki to ma świetny dekolt, taki wiecie, tutaj lekko układający się w serduszko. No fantastyczna rzecz. Ja to widzę i na właśnie jakichś wyjściach na kawę, i na jakichś kolacjach. Myślę, że jakaś fajna, taka, mm, taka wiecie, taka, jakby to ująć, no taka wystrzałowa spódnica i śmiało można by było to założyć na jakieś wesele, na jakąś imprezę. Coś takiego, wiecie, nie z pazurem, ale no z takim kopem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. E, super. Ona też, no, nie da się ukryć, dzięki temu, że e, ten bodziak ma taki mocno stonowany kolor, no to jest e, taki dość podatny, bym powiedziała, na dobieranie i na stylizowanie. Ale no, sześć złotych. Fantastyczne. I ten dekolt po prostu, jeśli coś mnie zachwyca, to chyba te rękawy i ten dekolt. E, I w ogóle to też sprawiło, że ja kupiłam body, bo jakby z reguły nie noszę takich rzeczy. Uważam, że są one pieruńsko niewygodne, niepraktyczne. Jak chcemy iść do łazienki, to tu gdzieś tam musimy się rozpinać i rozbierać. Więc nie jest to rzecz, którą mogłabym nazwać jakąś wygodną, tak samo jak kombinezony. Kto w ogóle wymyślił kombinezony? Ale no tutaj, wiecie, jakby ta liczba plusów przeważyła ten minus, jakim jest komfort i stwierdziłam, dobra, poświęcę się e, i po prostu będę sobie te guziczki w kroku pstrykać, jak u niemowlaka po prostu. Ale dobra, nieważne. E, tu jeśli chodzi jeszcze o takie stonowane kolory, mam bardzo ładną sukienkę, bardzo ładną i tutaj też od razu widzę moje e, koturny w panterkę, widzę moją brązową torebkę, albo brązowy plecak, albo moją torbę koszyk, albo nie wiem, <laughs> nawet torbę termiczną, zieloną, e, którą dziewczyny nazywają żółwiem, ale naprawdę świetna sukienka, taka bardzo prosta, zapinana na rząd guziczków, jak widać, w kolorze beżowym, no trochę gnieciuch, to trzeba jej przyznać, ale ma krótki rękaw. Tutaj możemy dodać jakiś pasek, możemy ją nosić tak, wiecie, bez podkreślania talii, ale naprawdę Bardzo mi wpadła w oko. Chyba jak głównie przez to, że jest taka dosyć prosta. No właśnie ma taki kolor, który myślę, że lubi się z większością kolorów, więc możemy śmiało szaleć. I tutaj też możemy ją nosić do Biedronki na zakupy, do przedszkola. Może wiecie, w końcu przyjdzie ten czas, kiedy przestanę jeździć jak kloszard, co by odwozić dzieci. Ale też, nie wiem, na plażę, właśnie jakieś wyjścia na hulajnogę, obiady, lody. Typowa ja, gadam do Was jak najęta, a okazało się, że pamięci zbrakło. Więc tak, zobaczcie. Myślę też, że ładnie mi będzie w tym kolorze. Ja w ogóle w beżach dobrze się czuję, czuję się tak bezpiecznie. Więc sukienka za paręnaście złotych, a naprawdę myślę, że zrobi kawał porządnej y, roboty. Ona w ogóle jeszcze tutaj powinna mieć pasek, bo jest taka, jak widać, pętelka. Y, Tego paska nie było, ale też nie ubolewam nad tym, bo myślę, że taki mój klasyczny czarny, ala skórzany załatwi w razie czego y, sprawę. I co? Przechodzimy już do kolorów czarnych. A w zasadzie do czarno-granatowych i zacznijmy od spodni, które fantastycznie się nosi. Sprawdzone info. To są spodnie w kropki, w groszki. One są bardziej granatowe niż czarne, ale naprawdę myślę, że będą super na właśnie na wiosnę, na jakieś nieco chłodniejsze latko. Takie też dosyć uniwersalne, pomimo tego, że wiecie, że one są w groszki. Właśnie, no moja pierwsza myśl oczywiście do Białej Góry. Tych Białych Gór naprawdę mam mnóstwo, jakieś topy, koszule, t-shirty, krótki rękaw, długi rękaw. Także tutaj można pokombinować, pozmieniać dodatki i wiecie, po prostu tworzyć różnoraki charakter tych spodni. Ale no, myślę, że stylóweczki będą leciały. One zresztą pojechały ze mną do Łodzi. Spacerowałam sobie w nich po zoo w Płocku. Super, bardzo wygodne, bardzo fajne, bo mają kieszenie, są na gumkę. Też koszt myślę, że też około dziesięć złotych, a myślę, że ten cost per wear wyjdzie po prostu, wiecie, groszowy, bo to są spodnie, w których ja naprawdę y, zamierzam chodzić dość, dość często, bo w ogóle ten fason jakoś tak, jak widzę spodnie w takim fasonie, to od razu sobie myślę, ale one muszą być wygodne. Następnie teraz mam sukienkę długą. Trochę mi się boho kojarzy. O taka, w takie różne wzorki, nie wiem, czy to wzorki azteckie, czy, czy jakkolwiek by je nie nazwał. Ale jakoś tutaj ten krój mi się kojarzy z taką, wiecie, antyczną Grecją, z czymś takim właśnie, no w tym klimacie, na pewno ciepło, wczasowo.
Tu mamy taki sznureczek, on może tak jest trochę, wiecie, zbędny, ale no, taka jest ta sukienka. Bardzo ładna, też mocno stonowana, jeśli chodzi o kolorystykę, ale tutaj myślę, że te wzory robią kawał konkretnej roboty. Czuć w ogóle, że ona będzie fantastyczna w noszeniu, bo ma taki bardzo przyjemny materiał, tak na macanko, bardzo przyjemny. Wydaje się być też bardzo przewiewna i też, tak jak ja przykładam ją do siebie, to wydaje mi się, że naprawdę no ładnie mi ona tutaj leży. Długość jest taka midi. Ma też, zobaczcie, tutaj delikatnego rozpierdaka, taki wywietrznik dla nogi, sobie wiecie, udko się nie zagotowało. E, piękna, naprawdę bardzo, bardzo mi wpadła w oko. Ja w ogóle szukałam właśnie takich nieco um, letnich sukienek, e, bo część moich się albo poniszczyła, albo wiecie, ja nieco z nich powyrastałam, więc myślę, że takie małe uzupełnienie szafy będzie czymś dobrym. Tym bardziej, że powtórzę, niestety latem mam wrażenie, że ubrania brudzą się sto razy szybciej przez wszelakie lody, arbuzy, grille. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, któremu tłuszcz yy, nie skapnął nigdy na bluzkę czy też na spodnie. Niech pierwszy rzuci kamień, albo nie wiem, laczkiem, czymkolwiek. Mm, więc no jakoś tak wtedy tego prania się zbiera, więc fajne jest to, kiedy mamy coś na zmianę. Także tak. Kolejna sukienka, już tak naprawdę przedostatnia rzecz, to jest marka Fee and Fee, czyli coś, co zdaje się miało Tesco, granatowa, też bardzo ładna, bardzo prosta. Ona tak naprawdę tego swojego uroku nabiera wtedy, kiedy ją się na siebie założy. Ma ładny dekolt, grube te ramionczka, które myślę, że fajnie zatuszują ramionczka od biustonosza. Wiem, że dużo osób ma z tym problem, bo jednak nie chce z tego biustonosza rezygnować, a też nie lubi, kiedy wiecie, one jakoś tam brzydko się odznaczają, więc myślę, że tutaj te ramionczka rozwiążą problem. Góra jest, no właśnie ona nie jest aż tak bardzo elastyczna, jak można by pomyśleć, chociaż zobaczcie, ona tutaj ma takie różne marszczenia i tu jest taka prosta, gładziutka, ale naprawdę uważam, że ma również wielki potencjał do tego, żeby ją po prostu nosić, stylizować i korzystać w niej z lata. Sprawdźmy jeszcze, z czegoż, z czegoż ty jesteś? Dlaczego ty nie masz metki ze składem? Powiedz nam ty mi. E, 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 e. Nie wiem, nie widzę nigdzie składu, szczerze mówiąc. No ale tak, o taka Bardzo ładna. I ostatnia rzecz, która no właśnie mnie kojarzy się lekko imprezkowo. Już Wam pokazuję. To jest o taka bluzka z długim rękawem. Ja wiem, że ona no, wygląda tak niepozornie, no bo tutaj jest raczej prosta, długi rękaw, ale bajer pojawia się z tyłu, bo zobaczcie, ona te plecy ma bardzo wycięte. Tutaj jest jeszcze sznureczek, co by przytrzymać tą górną część. Ona jest też krótsza, od razu mówię, że to jest bardziej taki crop top, ale no mówię, do jakichś wyższych stanów myślę, że będzie wyglądać jak złoto. Bardzo, bardzo wpadła mi w oko. Między innymi też przez to, że jak ja ją, wiecie, zobaczyłam na wieszaku, to ona miała jeszcze metkę, nigdzie nie zniszczona. No ale tak jak wspominałam ostatnio, poszukuję takich ubrań, które właśnie posłużą mi niekoniecznie w takich okolicznościach domowo-rodzinnych, tylko bardziej na jakichś takich, nie wiem, spotkaniach z dziewczynami, kiedy, wiecie, człowiek chce się trochę odstawić, jak szczur na otwarcie kanału, ale nieważne. I pomyślałam, że ta bluzka może być całkiem fajną opcją. Ją oczywiście można zrobić, wiecie, tak bardzo na delikatnie. Jakaś, nie wiem, nawet kwiecista spódnica z wyższym stanem. Do tego ta bluzka, taki, wiecie, tyciulki kawałeczek skóry będzie widać, ale myślę, że to nie szkodzi. I ona wtedy zyskuje taki, bym powiedziała, łagodny, ale z lekkim pazurem charakter, no bo tutaj jednak te plecy robią swoje, a można, wiecie, odwalić się totalnie, zrobić z niej full glam, dołożyć jakiś duży, ciężki naszyjnik, nawet w stylu, w stylu Mai Bohocie, Bohosiewicz w Love Never Lies, ale też naprawdę uważam, że bluzka ma w sobie dość konkretny potencjał, dlatego bardzo się cieszę, że ją znalazłam. No i tak jak wspomniałam, sześć złotych, myślę, że to nie jest pieniądz, a też, że mm, fajne rzeczy po prostu będę mogła z nią e, zrobić. E, widzę ją z taką moją czerwoną, plisowaną, długą spódnicą z Sinsaya, naprawdę. Bardzo to widzę. E, no i co? To jest wszystko. Znowu parę rzeczy, które chciałam Wam pokazać, e, zaprezentować, jak one wyglądają, dopowiedzieć słów kilka, no bo wiadomo, że to nie da się zrobić tak, co by tylko, wiecie, było pyk, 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 pyk. Trzeba się trochę i nagadać. Dajcie mi proszę znać, co Wam się podobało. I, I co? I myślę, że widzimy się już niedługo w jakimś kolejnym filmie, zatem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia niedługo w czymś nowym. Pa!